Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Może w kamerze tak nie widać, jak wszystko nam tutaj paruje, ze względu na to, że my tak czujemy się trochę jak święty Piotr na dziedzińcu, kiedy skazywano Pana Jezusa, że też było zimno i święty Piotr grzał się przy ogniu. I właśnie, i tam było takie wydarzenie, gdzie Piotr był zapytany, czy zna Pana Jezusa, i on powiedział, że nie zna. I to jest takie też współczesne, Piotrze.
Dokładnie tak. Dobrze mówisz, Łukaszu, dlatego że zobaczmy, trochę już wczoraj było o tym, wczoraj była co prawda zdrada, jako właśnie takie, może nawet trochę zaparcie się swojej wiary. Mieliśmy o tym kontynuować dzisiaj, więc to robimy, że w dzisiejszym świecie no, my też poniekąd zapieramy się Pana Jezusa wtedy, kiedy chodzi o, o wyznanie wiary, nie? Kiedy na przykład y, jesteśmy w restauracji. Taki naprawdę banalny przykład, ale bardzo obrazujący.
Teraz to ciężko.
No nawet teraz jest ciężko, ale ogólnie jak jesteśmy w restauracji, to boimy się przeżegnać przed posiłkiem, bo co sobie inni o nas pomyślą, nie? Myślę, że ty masz też jakiś dobry przykład na takie zaparcie się, wyrzeczenie się wiary.
No tak, na przykład tak bardziej szkolny jest przykład, że są sytuacje, na przykład y, mamy środę popielcową, trzeba zachować post, ale ktoś na przykład w szkole nam mówi, a wieź, wieź tu zjedz kanapkę z szynką. Miałem taki przykład z katechezy. Pani katechetka, to było w gimnazjum, mówiła, bo akurat była środa popielcowa, omówiliśmy całą środę popielcową, o tym, że jest wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych. I była taka chwila luźniejsza, pani taki film nam puściła i kolega w pierwszej ławce wyciąga kanapkę z szynką i zaczyna jeść. Po czym pani katechetka mówi, Mateusz, co ty robisz? A on mówi, no co, mama przygotowała mi kanapkę, no to nie może się zmarnować. I mamy, prawda, takie nieścisłości czasami, że próbujemy sobie się usprawiedliwić yy, tym, że ktoś tam coś przygotował, ktoś tam coś dał, a jednocześnie sami nie zainteresujemy się, aby no, chociażby wytrwać w jakichś postanowieniach, żeby jakieś takie podstawowe rzeczy odnośnie wiary zachować.
Dokładnie, ale zobacz, że to samo zaparcie Piotra tak naprawdę uświadomiło mu troszkę też, że jest słabym człowiekiem, że ta jego wiara nie jest do końca taka no, pełna na sto procent w pójściu za Jezusem, nie? I może to też jest jakąś przyczyną w tym, że my na przykład w miejscach publicznych, w miejscach pracy, na uczelniach, w szkole boimy się no właśnie tego takiego świadczenia o tym, że my jesteśmy ludźmi wiary, nie? Popatrz, może to jest uderzenie trochę w nas, kapłanów, ale Myślę, że wielu z nas mogłoby to powiedzieć, że czasami też, gdybyśmy więcej chodzili w sutannach, dawali świadectwo, nie? Ja nie mówię, że my się w ten sposób zapieramy Pana Jezusa, tak? Tylko boimy się. Mówię o tym strachu i z tego strachu może to wypływać właśnie, że my nie świadczymy, nie? Więc może warto by było, jak robimy sobie postanowienia, prosić też o taką silną e, wiarę, o głęboką wiarę, nie? Dlatego no, myślę, że to jest dobre, takie właśnie spojrzenie na to, nie?
No tak, ale zobacz, to jest fajny wątek tu pociągnąłeś, strachu. Nie? Że tak jak Piotr bał się o swoje życie, przestraszył się, tak na przykład ludzie boją się, że właśnie czyniąc ten znak krzyża, czy na przykład zapraszając kogoś do modlitwy, na przykład w miejscu pracy, czy mówiąc pozytywnie też o Kościele, czy o wierze, ludzie boją się, że zostaną wykluczeni z danej społeczności albo tacy stygmatyzowani.
Tak, bo się bał.
I to można na wielu płaszczyznach. Na przykład na pewno się spotkałeś z tym, że ludzie przychodzili i mówi, przeksiędza, co ja mam zrobić? No w pracy jestem jedyną osobą wierzącą, oni atakują Kościół, a ja nie wiem, co w tej sytuacji zrobić. I to ten strach powoduje, że my jakby chcąc, nie chcąc zapieramy się mistrza.
Ale wiesz co, jak to mówiłeś, to mi taka fajna przyszła myśl, bo mamy dzisiaj piątek, nie? I jest droga krzyżowa. Czyli krótko mówiąc, te nasze takie właśnie e, rzucenie się na głęboką wodę e, w wyznawaniu wiary może być taką też czasami drogą krzyżową, nie? Bo na przykład za pierwszym razem ktoś tam będzie wyśmiewał Kościół, nie zareaguje, upadnę, czyli pierwszy upadek. Drugi raz upadnę, nie? Ale już może za tym trzecim razem powiem koniec, dość, pas. Najwyższa pora, aby podnieść się i zawalczyć o ten Kościół, bo e, możemy mieć dzisiaj właśnie pretensje do tego, że kościoły są niszczone, że są malowane, że są e, często właśnie księża wyszydzani, wyśmiewani, my jako katolicy opluwani jesteśmy, czy, czyli tak samo jak Pan Jezus w czasie drogi krzyżowej, ale tak naprawdę tutaj warto by się uderzyć trochę w pierś i zapytać się, czy nie jest też tak, że my trochę sami jesteśmy sobie winni, bo my nie zawalczymy o to, jak walczył Pan Jezus, nie? Przychodzi mi tutaj na myśl moment, kiedy był wśród faryzeuszy, saduceuszy u najwyższego kapłana i został uderzony w twarz, nie? I wtedy Pan Jezus pyta, dlaczego mnie bijesz? Bo jeśli no, mówię prawdę, no to nie masz prawa. Jeżeli skłamałem, okej. I my właśnie chyba boimy się zawalczyć trochę o tą prawdę. Tak mi się wydaje. Czyli tak naprawdę zawalczyć o nasze chrześcijaństwo.
No tak, ale zobacz to z innej perspektywy, bo często nam się wydaje, że my na tym placu boju jesteśmy sami. A może się okazać, że inni, tak jak my, są stłamszeni, tylko idą za tym nurtem. I później, kiedy na przykład my bylibyśmy tymi, którzy się wyłamią Może się okazać, że następni też nabiorą odwagi.
No tak.
Nie, to jest to, o czym mówi Sobór Watykański drugi, że my jako ludzie wierzący powinniśmy wchodzić w różne środowiska i tam świadczyć. I później okazuje się, że na przykład jesteśmy w większości, a ci, którzy są przeciwni, po prostu mają może taką silną osobowość i narzucają, no ale przecież jeżeli więcej osób idzie w dobrym kierunku, to można to zmienić.
Wiesz co? Fajna sprawa powiedziałeś, ale ja też sobie teraz, teraz myślę, że na, na temat tego, co powiedziałeś, że nawet nie musimy być w większości. Tylko ta większość, która chce nas przytłoczyć, robi to dlatego, bo my się nie bronimy. My milczymy, czyli krótko mówiąc, zapieramy się, tak? Nie przyznajemy się, że jesteśmy wierzącymi, że chodzimy do kościoła, że czytamy Pismo Święte i w ogóle, nie? A może gdybyśmy nawet jednostka, jeden człowiek w gronie tam dziesięciu osób w pracy przyznał się, ja jestem wierzący, praktykujący i ja sobie nie życzę, żebyście na przykład obrażali Kościół. Możecie mnie wyśmiać, ale tak jak ja was nie wyśmiewam, no bo nie wyśmiewam was, że jesteście niewierzącymi, że nie wierzycie w Pana Boga, tak samo ja pragnę, mam takie pragnienie, a jestem człowiekiem wolnym, abyście to samo czynili, nie? Tak jak ja was nie wyśmiewam, wy nie wyśmiewajcie mnie. I często to też naprawdę daje duże świadectwo i to powoduje, że ludzie się zmieniają, bo ja no nie zaparłem się, ale pokazałem i wyświadczyłem, że jestem wierzącą osobą, nie?
No tak.
No dobra, bo co?
No właśnie, można by było o tym długo mówić, bo jeszcze kilka pomysłów by było i przykładów, ale nie chcemy was też zamęczać.
Przykładów jest wiele.
Zapraszamy na jutro, na sobotę i życzymy pięknego dnia. Z Panem Bogiem.
Pamiętajcie, aby dawać świadectwo wiary i nie bać się tego, że jesteśmy uczniami Jezusa Chrystusa.
Otóż to. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.